Serwus Ferajna. Jadę właśnie do mojego przyjaciela Maniak Gaming. Będziemy testować PSVR, będziemy testować PS4 Pro i HDR. Okej, dobra. Siemanko. Serwus Ferajna, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Na początku chciałem was przeprosić za brak materiału w środę, ale niestety zabrakło mi sił i samego materiału, żeby zrobić go dla was. Otóż, jak widzieliście po wstępie, byłem ostatnio u mojego przyjaciela Maniaka, którego znam od x lat. To w zasadzie on we mnie zaszczepił tego bakcyla kolekcjonerskiego, za co jestem mu niezmiernie wdzięczny. Będąc u niego, miałem okazję przetestować 3 tytuły na PlayStation VR. O pierwszych dwóch opowiem wam bardzo pobieżnie, natomiast trzeci jest tematem tego filmu. Jest to recenzja bowiem Batmana na PlayStation VR. Przejdźmy przez te pierwsze tytuły. Co miałem okazję testować na początku? Otóż było to Rush of Blood
Rzecz jasna starasz się przy tym nie zginąć.
i Battlefront Misja VR.
Three more fighters coming in! We've got to get back in there.
I muszę wam powiedzieć, że nie spodziewałem się aż tak złych efektów ubocznych.
Przyszedłeś? Przyszedłeś?
Nie.
Nie możesz grać?
No. Masakra. Naprawdę, testując ten sprzęt, jak i w sumie inne hełmy podczas tegorocznego Warsaw Games Week, nie miałem żadnych problemów. Może przy Oculusie delikatne, ale uznałem, że to może zmęczenie, może głód, może wiele innych czynników przełożyły się na to. Otóż okazuje się, że gry, w których postać się porusza, a ja się w nią wcielam, są dla mnie dość problematyczne i najbardziej odczułem to przy okazji Star Wars Battlefront, nad czym strasznie ubolewam, bo myślałem, że właśnie przy tej grze będę się najlepiej bawił. Jednak bawiłem się najgorzej, ale nie chodzi tu bynajmniej o to, jak gra wygląda, jak się w to gra, bo jest to w zasadzie taki, to nie jest akurat taki shooter na szynach jak w przypadku Rush of Blood, ale tutaj mamy większą swobodę i właśnie chyba ta swoboda wykręciła mi żołądek o 360 stopni, co by wskazywało na to, że wrócił na swoje miejsce, tylko to wszystko zdążyło się strasznie wymieszać i nawet teraz na samo wspomnienie przechodzą mnie dreszcze, bowiem poczułem wtedy straszne duszności.
Będziesz musiał ten.
Aż mi się gorąco zrobiło.
To cię.
Zrobiło mi się niedobrze i dostałem zimnych dreszczy, więc PlayStation VR raczej nie jest dla mnie, przynajmniej tak myślałem, dopóki Maniak mi nie odpalił Batmana na VR. Obawiałem się tego, bo tak jak mówię, po tych doświadczeniach przykrych, które miałem jeszcze tego samego dnia, żołądek wykręcony, cały czas miałem takie jakieś, źle się czułem, głowa mnie bolała, ale mówię, to jest Batman. Nie ma przeproś, muszę to przejść. Wiecie co? I przeszedłem całe. To chyba trwało godzinę.
Ale przechodziłem to z czystą przyjemnością. Widać, że tutaj rękę przyłożyli do tego twórcy oryginalnej trylogii Batmana, czyli Studio Rocksteady. To się przekłada właśnie na jakości tej gry, której nie można było aż tak dobrze uświadczyć w przypadku Origins, które było robione przez inne studio. No ale po kolei, o czym w zasadzie jest ten Batman na hełm wirtualnej rzeczywistości od Sony? O, najpiękniejszy moment chyba.
No mega to jest, mega.
Please begin cowl calibration routine.
I to jest lusterko.
Calibrating.
Jakby co.
Calibration complete.
Jak się gra zaczyna? Otóż gra zaczyna się tak, jakby się można było spodziewać, czyli od pokazania origin story Bruce'a Wayne'a Batmana w zasadzie. Widzimy oczami małego Bruce'a, jak zamordowani w Crime Alley zostają nasi rodzice, czyli Martha i Thomas Wayne. Muszę wam powiedzieć, robi to piorunujące wrażenie, tym bardziej, że grafika naprawdę w tym tytule daje radę. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony i to mnie zaintrygowało. Chciałem od razu więcej, więc sięgnąłem po więcej i to dosłownie, bowiem już w następnej scenie, jako Bruce Wayne grający na pianinie, mogłem sięgać ręką po różnorakie przedmioty, które znajdowały się w mojej okolicy. W samej grze szukamy znajdziek też, co jest też sporym zaskoczeniem. Z drugiej strony, patrząc na ich poprzednie tytuły, gdzie zawsze Riddler zostawiał swoje zagadki, tutaj nie jest to aż tak duże zaskoczenie. I do czego to się ogranicza? Ogranicza się to do... Jeśli znajdziemy jakąś znajdźkę, jakąś zagadkę Riddlera w danym miejscu, to odblokowuje nam się opcja z taką planszą, na której mamy do zapamiętania postacie, później plansze się zasłaniają i musimy sobie przypomnieć, gdzie kto jest. I tak na zasadzie dopasowywania. Bardzo prymitywne, ale daje radę. Nie spodziewałbym się więcej w sumie po takim tytule, który jest jednak dosyć niszowy, nie oszukujmy się. Możemy poruszać się po jaskini Batmana, później wyruszamy na miasto. Nie chcę wam za dużo zdradzać z fabuły, ponieważ sama gra jest bardzo krótka, to tak jak mówię, godzina to jest maks, co mi to zajęło, bo w pewnym momencie się, pamiętam, zaciąłem i miałem problem z jakąś zagadką. Ale tak czy siak to jest bardzo fajne doświadczenie i nawet jeśli mieliście jakieś problemy, tak jak ja, z PlayStation VR, z nudnościami, z dreszczami, przy tej grze możecie być spokojni, że raczej wszystko będzie dobrze. Gra jest bowiem bardzo statyczna. Bruce Wayne stoi zazwyczaj w miejscu i możemy tylko sięgać po przedmioty, miotać batarangami. I to w zasadzie tyle. Jak dla mnie to właśnie takie gry będą przyszłością VR, o ile ten faktycznie ma jakąś przyszłość. Wydaje mi się, że ta technologia jeszcze nie jest na tyle dobra, żeby wszystkim dogodzić, jeśli chodzi o gry, w których postać się rusza, tak jak w Rush of Blood jeździ na tej kolejce, a w Star Warsach lata. Wydaje mi się, że to za wcześnie i ja może jestem oczywiście odosobnionym przypadkiem, to jest bardzo możliwe i nie wykluczam tego, Ale myślę, że jakiś procent tych graczy tam też jest, którzy mają taki sam problem, więc Batman jest bardzo dobrą grą na VR. Nie sądziłem, że takie rzeczy mogą iść w parze, takie słowa jak bardzo dobra gra na VR. Ale tak, tak jest. I muszę wam się przyznać, że teraz bym najchętniej sprawdził Job Simulator, który jest w podobnej konwencji. Również stoimy w miejscu, trzymamy, rzucamy przedmiotami, bla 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 bla. Wygląda bardzo fajnie, bardzo fajna koncepcja graficzna, a więc to byłby tytuł, który następny bym sprawdził, ale muszę wam się przyznać, bardzo się cieszę, że nie kupiłem PlayStation VR, bo bardzo bym tego żałował. W zasadzie <clears throat> gier na horyzoncie nie jest zbyt dużo, przynajmniej takich, które by mnie ciekawiły, a jak się okazuje, z częścią z nich miałbym spory problem i plułbym sobie w brodę, którą muszę przystrzyc. Przechodząc do wniosków, Batman, tak jak powiedziałem i nie sądziłem, że to kiedykolwiek powiem, jest bardzo dobrą grą na PlayStation VR, którą wam wszystkim polecam. Jeśli macie ten hełm, musicie w to zagrać. To naprawdę jest jeden z lepszych tytułów, choć krótki, dlatego zalecałbym poczekać na jakąś przecenę, bo z tego co pamiętam tytuł jest dosyć drogi. Niemniej jednak jest wart zagrania i przejścia, tym bardziej, że można to zrobić dosyć szybko. Cały czas powtarzam to, że to jest dosyć szybko, dosyć krótkie, no ale nie da się tego uniknąć. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, kochani. Mam nadzieję, że recenzja wam się podobała. Jutro, w zasadzie dzisiaj, jak oglądacie ten materiał, ja jestem po pokazie Torment Tides of Numenera i przeprowadzam wywiad z jednym z twórców. Materiału możecie się spodziewać w poniedziałek. Będzie to wywiad plus moje wrażenia z grania. Mam nadzieję, że uda mi się je nagrać tam, na miejscu, żeby było trochę różnorodności, a nie tylko green screen, albo ścianka gracza, albo cokolwiek innego. Jest za późno, żeby tutaj was pytać o to, jakie macie pytania do twórcy, dlatego zachęcam was koniecznie, żebyście dołączyli do mojej grupy Wesoła Ferajna. Link znajdziecie w opisie, bowiem tam już parę dni temu, w zasadzie chyba nawet tydzień temu, pytałem, jakie są wasze pytania do twórców Torment Tides of Numenera. Dlatego bardzo serdecznie was zapraszam, dołączajcie. Jeśli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o technologii VR, czy wam się to podoba, czy w ogóle kupujecie, czy jesteście zainteresowani, co tam u was słychać. Dajcie mi znać w komentarzu. Już teraz zapraszam was na kolejny film w poniedziałek o godzinie 17, bo jakbyście nie pamiętali, nagrywam 3 razy w tygodniu, poniedziałek, środa i piątek, godzina 17. Chyba że czasem nie dam rady, ale to się zdarza raz na miesiąc, max. Nie, rzadziej. Nie sugerujcie się tym. Zapraszam was w poniedziałek na 17, kochani, a póki co dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i uszanowanie. PlayStation VR raczej nie jest dla mnie, a przynajmniej tak myślałem, dopóki maniak nie odpolił... Ja jestem po pokazie Torment Tide. Dlatego bardzo Mucha!